Cześć kochani, dzisiaj mam dla Was taki bardzo ciekawy temat, bo wielokrotnie pytacie mnie, czy narcyza da się uzdrowić. I chyba każda z Was i każdy z Was pragnął zabrać swojego narcyza na terapię i naprawić toksyczny związek. Przynajmniej większość z Was się nad tym zastanawiała, bo jednak zadajecie bardzo często te pytania. I oczywiście w tym wszystkim nie chodzi o to, bo to jest taki najbardziej standardowy błąd, największy problem, że my chcemy zmienić narcyza, bo my oczekujemy, że pójdziemy na terapię, nasz partner coś zrozumie, nauczy się czegoś i tak dalej. Przede wszystkim tutaj trzeba rozwiać wszelkie wątpliwości, bo terapia jest po to, aby coś naprawić i po to, żeby czemuś się przyjrzeć, ale zadziała tylko wtedy, kiedy dwie osoby będą nastawione na to, aby faktycznie dojść do porozumienia. I w zdrowym związku jest to jak najbardziej możliwe. Jednak w związku z narcyzem często jest właśnie tak, że on zgadza się na terapię na przykład dlatego, że prosi partner, albo po prostu chce mu dać taką złudną, chwilową nadzieję, że się stara o powrót, albo w ogóle, że się stara o związek, albo właśnie jest to częścią jakiegoś hooveringu, czyli częścią takiego starania o ten powrót. No i po prostu on musi powalczyć takimi kartami, nie? Że pójdzie na terapię, zmieni się i tak dalej. No i teraz w ogóle odpowiadam na pierwsze pytanie. Czy warto pójść? Oczywiście na terapię warto pójść zawsze, ja o tym bardzo często mówię w swoich podcastach, ale warto pójść dlatego, że możesz sam czy sama się o sobie czegoś ważnego dowiedzieć. Ja trafiłam na terapię, kiedy umawiałam się na terapię partnerską, czyli chciałam, żeby mój partner poszedł ze mną, mój narcyz, natomiast on uciekł, okej, jakby poszłam do tego terapeuty sama. No i usiadłam, nie wiedziałam w ogóle, czego mam się spodziewać i tak dalej, bo poprzednia terapia, w której brałam udział, w ogóle jakby skończyła się zupełnym fiaskiem, więc powiedziałam po prostu, że miałam być z partnerem, no ale nie dotarł, więc let's do it. No i tak zostałam na rok u mojego terapeuty i tak w rok zmieniło się całe moje życie. Więc z mojego punktu widzenia to było super wartościowe, ale tylko dlatego, że w taki sposób to się ułożyło. I ja naprawdę bardzo, bardzo chciałam tej zmiany dla siebie. Ja już czułam, że jesteśmy na takiej ostatniej krzywej i że jak czegoś nie zmienię, to po prostu albo po prostu się wykończę, albo nie wiem, będzie jakiś koniec świata, nie? No i parę miesięcy później poszliśmy wspólnie do innego terapeuty, no bo wiadomo, jakby mój terapeuta nie mógł nas już przyjąć wspólnie. No i zrozumiałam parę rzeczy o moim narcyzie. I spróbuję Wam to w skrócie opisać.
Generalnie wszystko zaczęło się od tego, że on chciał iść na terapię, obiecał mi to i um, kiedy czekałam na, na to, aż nadejdzie ten moment i mu zarzuciłam, że nic w tym kierunku nie robi, żeby pójść na tą terapię i tak dalej, to on w bardzo ostry sposób zareagował i powiedział: przecież mówiłem, że możemy iść, zorganizuj to. No i jakby to przeszło na moją odpowiedzialność. Ja się tym zajęłam, oczywiście dobór terminów <laughs> trwał dobry miesiąc. No i nie widziałam jeszcze wtedy, że on specjalnie opóźnił to w czasie. W końcu jednak udało nam się pójść, no i parę minut przed dojściem do bramy tego gabinetu on powiedział, że to był mój pomysł, że ze mną jest coś nie tak, że ja powinnam iść sama do tego terapeuty, no i że on generalnie zrobi to dla mnie, ale on tego tak naprawdę nie chciał. No i to było oczywiście bardzo perfidne zagranie, żeby pozbawić mnie pewności siebie, żeby mną manipulować, pokazać mi, gdzie jest moje miejsce. I teraz jak na to tak patrzę, to było to strasznie obrzydliwe, ale wtedy ja myślałam, że on po prostu się boi. Never mind. W każdym razie terapia wyglądała tak, że najpierw terapeuta rozmawiał ze mną, później z nim, mieliśmy tak, że tam, nie wiem, chyba po pół godziny rozmawialiśmy. No i na końcu mieliśmy y, omówić nasze wspólne spotkanie dzisiaj i ewentualne następne. No i ja byłam pierwsza i ja podczas swojej rozmowy czułam, że wszystko, co się dzieje w naszym związku, to jest nasz, moja wina. I taki zresztą też obraz siebie przedstawiłam na tej terapii. A kiedy on był w środku, ja słyszałam jakby, nie słyszałam, o czym konkretnie mówią, ale słyszałam bardzo dużo, że on się śmieje, ogólnie była taka pozytywna aura. I kiedy oni mnie zaprosili do środka, to ja idąc korytarzem też słyszałam to jego zadowolenie i ono od razu zbiło mnie z tropu. No i jak weszłam, to od razu uświadomiłam sobie, że jestem ofiarą jego triangulacji, czyli takiej metody manipulacyjnej pomiędzy trójką osób. Zresztą myślę, że terapeuta nie poddał się tej triangulacji, ale ja czułam, że jestem totalnie odsunięta od nich, że oni razem mają swój, um, swój układ, a ja po prostu jestem tym największym złem tego całego świata i tak dalej. No i e, mój narcyz na pewno próbował nastawić go w taki sposób, żeby ten terapeuta myślał, że to ja wszystko źle odbieram. Zresztą on przyznał mi to po spotkaniu. Powiedział, że on jest takim outsiderem trochę, a ja wszystko biorę na zbyt poważnie i tak dalej. No i siedzieliśmy na tym spotkaniu. Ja bliska <laughs> rozpadu emocjonalnego. Mój narcyz w ogóle dziwnie pobudzony, podjarany, mówił, że spotkanie było super i w ogóle, że chce tu przychodzić, że jest ekstra, że kawę mu dają i w ogóle wow. Ja byłam totalnie w szoku, no ale mówię sobie, kurczę, fajnie, jest zainteresowany, więc może coś z tego będzie.
No i chcieliśmy umówić się na termin kolejny, ale jakoś tam wyszło, że nie wiedzieliśmy kiedy. Mój narcyz też mówił, że nie wie, kiedy będzie miał czas, bo teraz tam szuka nowej pracy i tak dalej. No i wyszło na to, że mieliśmy się po prostu później umówić z terapeutą telefonicznie. No i wyobraźcie sobie, że po wyjściu z gabinetu mój narcyz podszedł do mnie, pocałował mnie i powiedział: zrozumiałem, jak bardzo cię kocham, a później nie potrzebujemy terapeuty, poradzimy sobie ze wszystkim sami. I to był ostatni temat terapii w naszym związku. Rozstaliśmy się jakieś w ogóle, nie wiem, trzy tygodnie później czy coś takiego. I opowiedziałam Wam to po to, żeby pokazać Wam, jak działa narcyz i jak on manipuluje Wami, jak manipuluje terapeutą i każdą inną osobą zaangażowaną w Waszą relację. Ja nie żałuję tego spotkania, bo po czasie dało mi to bardzo dużo do myślenia. Uświadomiłam sobie, w jakim tkwię gównie i że jestem tam sama, że już nawet terapeuta mi w tym nie pomoże. I wtedy właśnie doszło do mnie, że to ja jestem jedyną osobą, która może sobie pomóc. I wykorzystam już wszystkie możliwe karty, żeby ten związek naprawić. I teraz czas zawalczyć o siebie. Narcyz może wykorzystywać terapię na wiele sposobów. Może na przykład zmanipulować terapeutę, może wyciągnąć ważne informacje i lepiej ukrywać się w przyszłości. Może pójść tam i pokazać ci, że mu zależy, że będzie się zmieniał, a tak naprawdę totalnie zamyka umysł i emocje na tę chwilę, kiedy jesteście w środku i mało go obchodzi w ogóle ten proces, który tam zachodzi. Albo może po prostu mówić, że dzięki jednemu spotkaniu tyle zrozumiał, że dowiedział się, jak bardzo cię kocha. Będzie też manipulował czasem, będzie inf- manipulował informacją o tym, że na przykład nie ma pieniędzy na terapię, że terapeuta jest nieodpowiedni. Mój, tera- mój narcyz na przykład powiedział, że ten terapeuta był słaby, młody, niedoświadczony i tak dalej, gdzie ja na przykład uważam, że był bardzo dobrym obserwatorem, zadawał dobre pytania i tak dalej. Chodzi w tym wszystkim o to, żebyście nie mieli złudzeń, że to może się udać. E, jeśli narcyz sam poszedłby na terapię, ale naprawdę by na nią chodził, a nie kłamał, że chodzi, bo to też często mówicie, że a, bo mój narcyz chodzi na terapię i tak dalej. Naprawdę zastanówcie się, czy on na tą terapię chodzi, bo mój mnie okłamywał, że chodzi, a to była w ogóle nieprawda i tak dalej. Um, I gdyby on naprawdę faktycznie chciał się zmienić, to możliwe, że zaszłyby w nim jakieś procesy, ale to jest bardzo, bardzo trudna praca dla niego. Dla niego, dla terapeuty. Ona wymaga ogromnych chęci od tego narcyza. I w terapii partnerskiej to nie jest takie proste. Narcyz ma ogromną stawkę. Nie tylko chce wybielić się przed terapeutą, ale chce przede wszystkim wygrać z tobą. Dlatego może stosować właśnie triangulację, jakieś inne metody manipulacyjne, może kłamać, może czarować i tak dalej.
Oczywi- osobiście nie słyszałam, żeby taka wspólna terapia z narcyzem komuś pomogła. Natomiast na kanale Magdy Szpilki, który też Wam polecam, jest bardzo fajny film. Otóż Magda też jest coachem i odkryła, że jej mąż jest narcyzem i oni przeszli taką drogę. Natomiast ja nie jestem w stanie się na ten temat do końca wypowiedzieć. Uwielbiam filmy Magdy, jest naprawdę genialna, ma ogrom wiedzy, ale jednak nie do końca jestem przekonana w kwestii tego narcyzmu jej męża. Natomiast jakby każdy może z Was sobie wyciągnąć własne wnioski, dlatego możecie zobaczyć sobie jej filmy. W każdym razie podstawowy problem polega na tym, że narcyzom zazwyczaj jest po prostu dobrze. Eee, oczywiście oni cierpią w środku, są wiecznie samotni, natomiast oni w większości nie chcą wcale zmian. Wiedzą, że te zmiany przyniosą cierpienie, jeszcze większe niż samotność i po prostu odrzucają je. Oni wiedzą, że będą musieli zajrzeć w tą wewnętrzną ranę. Ona boli, oni nie chcą patrzeć w nią, bo dla nich to jest jak posypanie tej rany solą. I dlatego tak bardzo ciężko ich zachęcić do wspólnej terapii. No i niestety nie powinno się pokładać nadziei w to, że oni się zmienią. Oni naprawdę w większości się nie zmieniają. Natomiast czasem narcyzi miewają takie przebudzenie, że coś jest z nimi nie tak, w sensie, że czują, że coś jest nie tak. I powiem Wam, że ja sama przeżyłam taki niesamowity moment, którym chciałabym się z Wami podzielić, um, ponieważ mój narcyz w takiej depresyjnej aurze powiedział mi kiedyś, że on nie umie wyjaśnić, co się z nim dzieje, ale tak jest i nie umie się zmienić. I nie chce, żebym ja cierpiała. I powiem Wam, że okej, on wracał do mnie, stosował hoovering i tak dalej. Na pewno nie martwi się o moje uczucia. Natomiast w tym, co powiedział, było coś takiego naprawdę szczerego. To był jedyny moment, kiedy ja dotarłam tak daleko i kiedy poczułam w nim człowieka. Jakby nagle ściągnął pancerz z oczu i jakbym przez te oczy dostała się na sekundę do jego umęczonej duszy. I myślę, że on naprawdę nie do końca jarzy, co się z nim dzieje. Oczywiście ja go nie bronię, nie chcę, żeby ktokolwiek źle zrozumiał tą wypowiedź, wyciągnął z niej jakieś błędne wnioski i tak dalej. Litował się nad narcyzem. Chodzi mi tylko i wyłącznie o to, żeby przekazać Wam tą niezwykłą informację i się z nią z Wami podzielić. I też w następnym filmie, który będę robić, będę opowiadać właśnie o perspektywie narcyza, żeby spojrzeć, co naprawdę czują ci ludzie. Bo jakby my patrzymy na nich z takim już lekkim obrzydzeniem, e, z takim podejściem, że oni robią to wszystko świadomie i tak dalej, a to nie do końca tak jest, więc też mnie to bardzo interesuje, żeby przekazać Wam to, e, tą perspektywę narcyza właśnie. Natomiast wracając do tematu, przede wszystkim musicie mieć na uwadze fakt, że tutaj nie chodzi o samego narcyza. Tutaj przede wszystkim chodzi o Was, żebyście to Wy zadbali o siebie. Dlatego nawet jeśli on czy ona nie chce iść do terapeuty, to warto zacząć pracę samemu nad sobą. Ona pomoże Wam zrozumieć, e, czy jesteście z osobą, z którą chcecie naprawdę być i dlaczego taką toksyczną osobę e, przyciągacie, zatrzymujecie w swoim życiu. I ta terapia też ma e, sprawić, że nigdy więcej nie znajdziecie się w takiej beznadziejnej sytuacji. Na dzisiaj to wszystko. Ja Wam standardowo życzę jak najwięcej cierpliwości, jak najwięcej wytrzymałości i tego, żebyście dbali o siebie. Dzięki za wysłuchanie i do usłyszenia.